Witam Was, ja jestem M C O D i kontynuujemy naszą przygodę w świecie y, Cyrodiil, czy w grze Oblivion. No. Hmm. Tym razem udamy się do cesarskiego miasta. Wątek fabularny sobie na razie odłożymy. I będziemy się bawić w, nie wiem, w różne gildie, areny, takie tam. Możliwe, że minie jakieś dwadzieścia odcinków, zanim ruszymy dalej wątek fabularny, ale możliwe. I także możliwe jest, że komputer mi skraszuje po parę razy, bo jakieś ma dziwne, ma, ma jakieś dziwne schizy. Hmm. Mam nadzieję, że to się nagrywa, bo nie chce mi się jeszcze raz włączać gry. Nie, nie będę sprawdzał, bo nie chcę znowu włączać gry, bo mi się wyłącza, jak zwijam ją. O ludzie. Chyba znowu jakiś procesor kupię i takie tam różne sprzęty. Kasę mam, to sobie mogę kupić, ale oszczędzam. O, nie skoczę. No. Wieża z białego złota. Chyba. Zresztą wszystko tak wygląda jak z białego złota. Ale ta wieża jest boska. Hmm. Jeszcze powiem, że do tej gry mam dodatek Knights of Nine, czyli rycer, rycerze dziewięciu.
Ma'am?
Hmm.
What are you looking for?
To są jakieś gildie.
There are no guild halls in the city, but the...
A, wie, wie, yy, gildia magii.
What are you looking for?
Magów. Hmm. O kurde, źle.
We the...
A, myszka!
What are you looking for?
Reset myszki. Gdzie są sklepy?
You'll find
Tutaj są. Myszka, no nie wkurzaj mnie.
nobody.
Oh, isn't for an old beggar.
Lata mi w lewo i w prawo. Jak, jak się jej podoba.
Quintilis has a good selection, and you'll find some rare books as well.
Wejdziemy najpierw do jednego z najlepszych sklepików. A zawsze do tego wchodzę na początku gry i zawsze się gdzieś tu zaopatrzę. Za mogę zaopatrzyć.
Welcome to a fighting chance.
Tak, wiem, jesteś Rosan. Naprawisz mi coś?
Not smart to carry around.
To mi napraw... Jezu, jak się buty popsuły. Jak się zbroja popsuła. Dobra, wszystko.
Only quality goods for sale here.
Hmm.
What can I interest you in?
Teraz co mogę sobie kupić? Żeby w... No, najpierw to muszę sprzedać. Trochę śmieci.
Hmm, kostur sprzedam, bo po co mi on? Takie rysy posprzedaję, skórzane tarcze posprzedaję,
That's a... That's more than I usually pay.
skórę sprzedaję,
That's a... A...
wszystkie, wszystkie cenne rzeczy sprzedaję.
You've made...
Coś takie, co mają swoją wartość, nie? <sighs> Właśnie. <clears throat> To zawsze sprzedaję i sobie głównie kupuję ten miecz. Nie ma nic więcej? Dobra, nie ma. To bierzemy. Tak, ten, ten. Dobra. Helmeta. Nie, nie będę jeszcze
I have...
kupował helmetów.
Goodbye.
No ja chcę mieć już full seta, ale nie mogę. Nie dostanę. Tab. No i mamy już bardzo mocny mieczyk. Jak na swój level. No i pójdziemy sobie... O, poczytam sobie o szarym lisie. Szary lis. Nawet fajna postać. Dobra, możecie sobie przeczytać. Dobra. No i na arenę. Powalczymy sobie trochę. O kurde, ale mi to się wolno ładuje to wszystko. Że aż nie wierzę. Ale coś wam pokażę. Taką jedną rzecz. Trochę, no taką, no nie tyle dziwną, co... No nie <laughs> wiem, jak to określić. A taką fajną nawet. I można ją przegapić.
Nothing I'd like to talk about.
Patrzcie, zapamiętajcie sobie jej imię.
Hmm.
Branwyn.
Goodbye.
Good morning.
Hello.
Co masz?
Sorry, friend. No time to talk.
Takie to, to, to coś. No, Branwen. Zapamiętajcie, Branwen. I coś wam zaraz pokażę. No to można zakłady obstawiać, kto wygra. Nie, i nie można zakładać swojego, swojego zwycięstwa, bo i tak tylko byście zdobywali kasy i nigdy byście jej nie stracili, bo tak to byście <laughs> życie stracili, gdybyście mieli stracić kasę.
I don't know who
Kurde.
you de-
Dobra. Nieważne, co on tam mówi. Patrzcie. Branwyn. Możecie sobie to przeczytać.
No. Więc wiemy, że to jest jej ojciec. No, zamknięte. Kurde.
You again, huh?
No, i chcę walczyć.
You what? You want to be a combat? Wait, you're serious, aren't you? All right. It's your funeral. Now let me give you your...
Ciężką szatę chcę.
Here. Wear it proud.
I coś wam powiem.
Just let me know when you're ready.
Nie będę pokazywał całych dialogów, tylko trochę wam dam, żebyście mogli zastopować.
You... You can come... If you act...
I, i może zastopujecie właśnie i, i przeczytacie sobie.
Get a move on. You haven't run.
Zamknij ryj.
All right, Matt. When you're ready to...
No i pierwsza walka. Jeżeli oczywiście chcecie to czytać. Hm. Czarów można używać, można uciekać po całej arenie i się healować. I takie tam.
Good people
Właśnie, sprawdzę spele. Mam jakiś mocny? Ale sobie to mogę wziąć.
of the Imperial City, welcome to the arena.
Uhu.
For this match, we got some fresh meat, two brand new pit dogs.
Oj. Kurde, myszka mi się zacięła. W dziwnym ujęciu. <laughs>
So let's not waste any time.
Kurde.
Let the battle begin!
Dobra, odpicuję się na początku. Uhu. O kurde, ała. Kurde! Zostaw mnie! No nie lecz się, głupia żmijo. Ała! No kurde!
Good people, we have a winner.
Won. Wygrałem. Jakby się ktoś nie, nie skapnął.
All hail the combatant from the blue team. Victor from the blue team, leave the arena now.
Wygrałem, to wychodzimy. Przywracamy sobie H P, kondycję i manę.
You
I lecimy po kolejną walkę.
By the nine... Here, kid.
No.
Okay, so you're not a...
Dalej.
Ha ha!
Nie wiem, czy dobrze mówię, ale tu jest chyba osiem, osiem tych tytułów. Po trzy, na, po, po trzy walki na jeden tytuł. O kurde, już mi się adrena, adrenalina skończyła. Niedobrze. Hmm. No to wezmę. To jest całkiem mocne.
good people of the Imperial City, welcome to the arena.
Hmm. No więc zdobędziemy tak ze trzy, ze trzy następne tytuły i nie wiem co dalej.
Who will prevail? The pit dog from the yellow team or the pit dog from the blue team?
Trzy tytuły nie, no przegiąłem, bo będzie bardzo ciężka jedna walka.
Let's find out. Lower the gates!
I nie wiem, czy ją wygram. Oczywiście można swoją walkę tak przekładać w nieskończoność, ale kto by tego chciał? <laughs> Uhu! Nie można by się było w ogóle zakładać. Aj! Nie lecz się! Głupek. No, walczymy dalej. Oczywiście każdy walczy tak samo.
Good people, we have a winner.
Nie. A, od razu powiem, że nie można ich y, przedmiotów zabierać.
All hail the combatant from the blue team. Victor from the blue team, leave the arena now and rest.
Hmm. Na przykład różne zaklęte itemy nie można zabierać.
You earned it.
Fuck. Niestety takie życie.
Okay, so you did it. The yellow team. You must be.
Bardzo łatwo można na razie zarobić sobie kaskę. Hmm. Hmm. Wymienię te rangi, które znam. Jest tak. Najpierw szczur arenowy.
Good people of the Imperial City, welcome to the arena.
Potem chyba yy, krwiopuszcz. Yy, w mojej wersji to jest rozrabiaka.
Are you ready for a bloodbath?
Yy, potem jest Myrmidon chyba.
The winner of this match will advance in rank, so the stakes are high.
Yy, wojownik, gladiator, bohater, yy, bohater, gladiator, czempion i wielki czempion.
Pit dogs, show us what you're made of.
Ale to jest yy, moje, więc nie jestem pewien. O kurde, strzelec. Nienawidzę! O kurde, no. By się tak czaił i czaił i czaił. Nie lubię. Mam cię w dupie! Oj, nie podleczyłem się. Mm. Cioto! Gin.
Good people, we have a winner.
Małpo. Teraz muszę pamiętać, żeby się podleczyć.
All hail the combatant from the blue team.
Nie, muszę sobie słuchawki poprawić.
Victor from the blue team, leave the arena now and rest.
Mikrofon jest dobrze.
You earned it.
A i z góry od razu przepraszam, że było mnie tak słabo słychać w tych pierwszych odcinkach. Naprawdę, ale nie mogłem sobie dopasować odpowiedniego sprzętu.
I can't believe I'm so... You know what Brawler...
Nie, nie wiem.
Okay, Brawler, you...
A nie, sorry. Jest tak. Szczur rozrabiaka. Potem jest krwiopuszcz, myrmidon. No i reszta, jak wymieniłem. Mam nadzieję, że nie teraz, nie teraz, nie teraz, nie teraz ta walka. Głupia. A nie, jeszcze jedna chyba.
Good people of the Imperial City, welcome to the arena.
Tak, uff. No i znowu się nie wyleczyłem, no ale ze mnie ciota jest.
This match is a battle of the
To się wyleczę.
brawlers.